Po poprzednim pikniku miałem dużo informacji, wniosków, że to była fantastyczna zabawa, taka klimatyczna, taka nastrojowa i dużo osób się zaangażowało w to, żeby przygotować tą imprezę. Teraz myślę, że jeszcze więcej tych ludzi zaangażowanych, nowi ludzie, a ci, którzy byli wcześniej i uatrakcyjniali nam ten właśnie piknik, myślę tutaj między innymi o samochodach, też są. Te cudowne samochody, które widzimy za nami, no to są atrakcją i ozdobą tego pikniku.
A tam dowiedziałem się, że jest samochód, ten z drewnianymi szprychami, to jest samochód, który jest z 23 roku, także to jest niesamowite, że on jeszcze jeździ, nie? I tak pięknie wygląda. Ale wyglądają pięknie przede wszystkim panie, które się poprzebierały w te cudowne stroje z epoki. No nie tylko panie, bo panowie również, co prawda w mniejszości, ale również dotrzymują kroku. I zobaczcie, świetnie to wygląda i mnie najbardziej cieszy, że ludziom się to podoba i angażują się, przebierają się, biorą udział w konkursach na najpiękniejszy strój, czy w tym roku również właśnie ekostrefa, która towarzyszy temu piknikowi. No w końcu jesteśmy w Drawnie, czyli w nasadzie Drawieńskiego Parku Narodowego, czyli tu, gdzie to eko, gdzie przyroda króluje, więc pewnie to pasuje, że i retro, i eko. Tak. W tym roku jest sporo atrakcji nowych, między innymi Nadleśnictwo Drawno, Nadleśnictwo Głusko swoje ciekawostki przedstawia, ale stowarzyszenie, nowe stowarzyszenie, które działało od chyba 2 czy 3 lat na naszym terenie, Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne, które przygotowało fantastyczną ekspozycję i również wiele osób się przebrało właśnie w stroje, akurat tutaj w stroje z mundury przedwojenne czy z pierwszej wojny światowej, ale jaki cudowny sprzęt tam, ile rzeczy nazbierano, a wśród tych ciekawostek jest medal, który wręczono z okazji wygrania zawodów strzeleckich właśnie w Drawnie, bo w Drawnie było Bractwo Kurkowe, a my tutaj kultywujemy tą tradycję. 11 maja zawsze wybieramy króla kurkowego. Jego dzisiaj nie ma, ale on panuje nam. Nie, no jest, bo co prawda się nie przebrała, ale jest królową pani Mariola Kowalewska. Także wiele osób zaangażowanych, świetna muzyka, świetne Atrakcje. Zapraszam wszystkich również za rok, bo jestem przekonany, że zorganizujemy.
Rzeczywiście, panie burmistrzu, dodając te wszystkie rzeczy związane z przeszłością, naprawdę można się przez chwileczkę poczuć, jakby cofnęło się do tej poprzedniej epoki i można chociaż w Drawnie właśnie dzisiaj ujrzeć namiastkę tego wszystkiego, jak to mogło kiedyś w jakiś sposób wyglądać.
<laughs> Tak, no ja w tamtym roku się przebrałem też i mam takie zdjęcie stylowe. W tym roku nie miałem możliwości, bo ciągły pośpiech, ale wiele osób się przebrało i mają szansę na ciekawe nagrody.
Dodatkowo chwała im za to, bo jest naprawdę konkretnie upalnie gorąco, a oni się na pewno w tych strojach bardzo, ale to bardzo gotują.
Dokładnie i chylę czoła właśnie wszystkim, którzy są przebrani właśnie w te piękne stroje.
Niech pan powie, co to jest za model Mercedesa oraz w jaki sposób znalazł się pan w posiadaniu takiego cudu motoryzacji.
Jest to Mercedes z 36 roku, 1936 rok, model 170V, 1700 pojemność silnika, benzyna, czterobiegowa skrzynia biegów i tutaj wbrew pozorom wydawałoby się, że rok odległy, początek może motoryzacji, a już tyle było w nim nowinek technicznych, choćby w pełni zsynchronizowana skrzynia biegów łącznie z pierwszym biegiem. O czym nie myślano jeszcze w polskiej motoryzacji, bo Maluch na przykład nigdy nie miał synchronizowanej jedynki, tak? Następna rzecz, tylne zawieszenie. Jest klasyczny oczywiście napęd na tylne koła, a niezależnie zamocowane są prawa, lewa strona układu zawieszenia tylnego, więc bardzo, bardzo dużo takich ciekawostek. Jak się znalazł w moim posiadaniu ten Mercedes? W 2000 roku, na początku 2000 roku miałem Volkswagena Garbusa, tak jak tutaj widzimy, który no, ładnie wyglądał, ale wymagał również w mojej ocenie totalnego remontu. I wówczas internet był w powijakach, jak pamiętamy, w oparciu o gazetę Kontakt dałem ogłoszenie, że zamienię Garbusa na Mercedesa. Wówczas zadzwonił do mnie właściciel, pan ze Szczecina, który powiedział, że chętnie by się zamienił na jeden z Mercedesów, który posiada. No więc ja wsiadłem w auto, pojechałem do niego. On mi pokazał 116, 123 Mercedesa, ja się tak wtedy skrzywiłem. On mówi, dobrze, to idziemy jeszcze do jednego pomieszczenia, otwiera taką szopę i między innymi to stało, <laughs> ale to nie wyglądało tak jak w tej chwili. Ja poświęciłem 13 lat na restaurację tego, oczywiście z małymi jakimiś tam przerywnikami. W międzyczasie też i garaż mu wybudowałem, bo już po prostu nie mieściłem się z tym wszystkim. No i w 2013 roku, to był bodajże czerwiec, Został zalegalizowany, dostał tablice swoje z takim, może nie są to wyróżniki, ale jest to tablica z roku jego produkcji. No i cieszę się nim. Największą frajdę mi sprawia to, że podchodzi ktoś i mówi, że jest fajny, pokazuje. To jest największa radość posiadania teraz tego auta, cieszenia się nim.
No ja osobiście muszę przyznać, że naprawdę robi ogromne wrażenie i na pewno jazda czymś takim, takim autem, naprawdę takim cudem techniki, musi być naprawdę, ale to naprawdę nieopisanym, wspaniałym uczuciem.
Jest to fantastyczna rzeczywiście rzecz, tym bardziej, że jadące auta z przodu, z tyłu, przechodnie łapkę do góry podnoszą, machają, jest to bardzo takie sympatyczne rzeczywiście. No i takie cofnięcie się faktycznie latami wstecz, do tej motoryzacji, jaka no, była przed wojną. No, coś fantastycznego.
A niech pan powie, na jak częstą jazdę może sobie pan pozwolić tym autem?
Więc bardzo mało do tej pory jeździłem nim. Ten rok jest może takim przełomowym, gdzie wsiadam w niego, bo wcześniej gdziekolwiek się wybierałem, to cały serwis, że tak powiem, za sobą wiozłem. I łącznie z liną holowniczą, z lewarkiem, z kluczami i tak dalej, bo nie byłem pewny tego auta.
To jednak jest, można powiedzieć, to jest niepewność jednak, tak? Ponieważ tak stare auto, no może się jednak w każdej chwili zepsuć, prawda?
No ja po prostu jestem bardzo wyrozumiały dla niego, bo te swoje lata jednak dają mu pewne prawa. Jestem przygotowany na to, aczkolwiek ten rok, tak jak mówię, jeżdżę już tak troszeczkę bezpieczniej. W tym roku wymieniłem jeszcze chłodnicę, rdzeń chłodnicy, który mi przeciekał i to wszystko, zabrudzona cała komora była silnika. Musiałem znowuż trochę czasu poświęcić na to, żeby odświeżyć to, żeby to wyglądało, aczkolwiek jeszcze wymaga dopieszczenia. Ale jest suchuteńko, w tej chwili jeździmy z synem, ciesząc się faktycznie i wczoraj wracaliśmy tutaj, bo zaprosili mnie członkowie Stargardzkiego Automobil Klubu, gdzie zaproszono mnie do uczestnictwa w gronie tychże wspaniałych, szacownych ludzi, za co serdecznie im dziękuję. Na pewno przystąpię będę chciał być członkiem tego Automobil Klubu, bo widzę, że jest bardzo prężny. Pozdrawiam pana prezesa Andrzeja Noconia. Wracaliśmy wczoraj o godzinie 11 wieczorem, gdzie już ciemno, wiadomo było. I pierwszy raz jechałem na światłach. No to rewelacja po prostu. <laughs> Światła jak w normalnym aucie. Coś fantastycznego.
A czy może ma pan w planach jakieś następne auto właśnie w takim stylu?
Może nie w takim stylu, aczkolwiek no, marka Mercedesa bardzo gdzieś tam od dzieciństwa krążyła po mojej głowie. Może marzeniem, pamiętam w szkole podstawowej, początek lat szkoły podstawowej, to mieć białą kierownicę dużą nad swoim łóżkiem, z ringiem tym wyniklowanym i to może było taki początek tego wszystkiego. Jutro jedziemy z Jaśkiem po lawetę i wybieramy się pod Wejherów po 107 Mercedesa, rocznik 80.
Czwarty, to jest trzecia generacja Mercedesa, Radster z 380V silniczek, także no, marka Mercedes także gdzieś tam cały czas <laughs> krąży wokół naszego garażu.
No, mówi się, że ludzie dzielą się na miłośników BMW oraz Mercedesa. No u pana to jest no jednoznacznie można wywnioskować.
Tak, rzeczywiście, tak jak wspomniałem, od dzieciństwa gdzieś cały czas marzyłem o tym, żeby to mieć coś takiego. No, to nie jest mój jedyny Mercedes, którego gdzieś tam kiedyś miałem. Nie wiem, może już 6 aut marki Mercedes się przewinęło przez nasz garaż. Jednego może nawet mi szkoda, że go sprzedałem, no ale trudno, <laughs> być może jeszcze kiedyś kupię, bo to była 126 Mercedes SL. Bardzo fajne, wygodne auto, fantastycznie się też tym jeździło.